Wyludnione Krupówki, puste szlaki spacerowe, zamknięte restauracje i sklepy, a przede wszystkim brak turystów, bez których wcześniej trudno było sobie wyobrazić miasto pod Giewontem. Restrykcje związane ze stanem epidemii stały się nowym wyzwaniem dla włodarzy Zakopanego.
Dążyliśmy wszystkimi siłami do tego, żeby najpilniejsze potrzeby wdrożyć jak najszybciej. I tak ja powołałem już 28 lutego, kiedy jeszcze w Polsce nie było epidemii, powołałem zespół ludzi, którzy się do tego przygotowali. I mam nadzieję, że wprowadzili takie procedury, na których nawet wzorowali się inni, inne instytucje, inne samorządy. Często do nas dzwoniły i pytały się, jakie kroki podejmowaliśmy. A więc jestem dumny z tych ludzi i jestem dumny przede wszystkim z naszych mieszkańców i przedsiębiorców.
Na pomoc potrzebującym przeznaczono setki tysięcy złotych. Mieszkańcy otrzymali nie tylko pomoc finansową i rzeczową, ale również wsparcie psychologiczne. Urzędnikom pomagali wolontariusze i harcerze.
Z uwagi na zamknięcie szkół, jak również stołówek szkolnych, udzieliliśmy wsparcia w postaci finansowej na zakup posiłków dla dzieci, które nie mogły już takich obiadów jeść w szkole. W marcu ogłosiliśmy akcję Seniorze zostań w domu. Akcja ta polegała na robieniu zakupów starszym osobom i dostarczaniu tych zakupów do domu. Tutaj dziękujemy harcerzom z ZHR-u za bardzo duże zaangażowanie w akcję. Również osoby starsze, potrzebujące, osoby samotne, niepełnosprawne zostały objęte usługami opiekuńczymi i tutaj już ta opieka była dostosowana do poszczególnego klienta.
Dla mieszkańców przeznaczono 11 tysięcy maseczek. Niezbędne środki ochrony osobistej przekazane zostały również dla placówek oświatowych, szpitala oraz Ochotniczej i Zawodowej Straży Pożarnej.
Środki wykorzystujemy na bieżąco, prowadząc działania ratowniczo-gaśnicze. Nasi funkcjonariusze mają w obowiązku ubierać zarówno maseczki, rękawiczki, te wszystkie środki ochronne, które zaleca się do używania przy różnego rodzaju zdarzeniach. Oprócz tego dezynfekujemy na bieżąco sprzęt, który używany jest przy akcji.
Osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji w związku z epidemią, mogły liczyć na wsparcie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Że jest takie duże zapotrzebowanie, o tym świadczy najlepiej ilość żywności, którą dotychczas zdążyliśmy sprowadzić i rozprowadzić wśród mieszkańców. O ile w poprzednich latach były to pojedyncze transporty rzędu 27-30 ton jednorazowo, to w tym roku, w pierwszym półroczu od marca do dzisiaj, były to już dwa transporty. Łącznie wydaliśmy około 1000 paczek. Sytuacja jest bardzo płynna. Praktycznie każdego dnia wydajemy kolejne paczki i są to nowe osoby, nowe rodziny, które się zgłaszają po to, żeby z tej pomocy skorzystać.
Zakopiański Wydział Oświaty zadbał o to, by uczniowie nie zostali wykluczeni z programu zdalnego nauczania.
Gmina Miasto Zakopane przystąpiła do projektu grantowego pod nazwą Zdalna Szkoła. Jest to projekt, który zakłada wsparcie dzieci i młodzieży w realizacji nauki zdalnej. Z projektu tego gmina uzyskała wsparcie finansowe w wysokości 79 950 zł, które w całości zostało przekazane na zakup laptopów, które następnie zostały przekazane do szkół dla uczniów, aby wspomóc ich w realizacji nauczania zdalnego i realizacji podstawy programowej w szkołach. A obecnie przystępujemy już do drugiego projektu pod nazwą Zdalna Plus, z którego będziemy mogli pozyskać 105 tysięcy złotych i te pieniążki również zostaną przeznaczone na zakup laptopów, które następnie trafią do szkół dla dzieci, ażeby mogły one w lepszy sposób realizować podstawę programową i korzystać z nauki zdalnej.
Podobnie jak w wielu miastach w Polsce, również w Zakopanem przeprowadzono dezynfekcję ulic i miejsc publicznych. Zawieszono opłaty za korzystanie z miejsc parkingowych, równocześnie utrzymano komunikację miejską. Wprowadzenie zakopiańskiego pakietu wsparcia umożliwia przedsiębiorcom oszczędności i pozyskanie funduszy na działalność.
Wprowadzono 26 marca zakopiański pakiet wsparcia, który pozwalał m.in. na przeniesienie lub rozłożenie opłaty za użytkowanie wieczyste na inny okres, innych opłat lokalnych, ale m.in. przede wszystkim przypominaliśmy też przedsiębiorcom, że mogą złożyć zerowe lub korekty do deklaracji odnośnie odpadów komunalnych, a następnie już na podstawie rządowych projektów ustaw, tak zwanej tarczy antykryzysowej, wprowadzono zarządzeniem burmistrza możliwość ubiegania się o umorzenie do 70% za czynsz lub dzierżawę gruntu wykorzystywanego na działalność gospodarczą. I tutaj już ponad 80% złożonych do nas wniosków zostało rozpatrzonych pozytywnie. Następnie na wniosek burmistrza Rada Miasta podjęła dwie uchwały o odroczeniu podatku od nieruchomości oraz wprowadzeniu również niższej stawki za zajęcie pasa drogowego pod ogródki gastronomiczne.
Epidemia koronawirusa postawiła władze przed trudnymi decyzjami, również tymi dotyczącymi budżetu. Mimo wprowadzonych oszczędności w mieście nadal prowadzone są bieżące remonty ulic i realizowane są najważniejsze projekty. Pozyskano fundusze na kolejne, takie jak modernizacja ulicy Przewodnika Józefa Krzeptowskiego z Funduszu Dróg Samorządowych w wysokości 1,8 miliona złotych. Życie powoli zaczyna wracać na swoje tory. W mieście zaczęli pojawiać się pierwsi turyści. O mieście pod Giewontem nie pozwoliła im zapomnieć kampania Sercem w Zakopanem.
Przygotowywaliśmy wiele aktywności wirtualnych na naszych stronach internetowych, w mediach społecznościowych z myślą o tych wszystkich, którzy chcieli być w Zakopanem. Często mieli już nawet terminy zarezerwowane, ale ten pobyt nie był możliwy. Chcieliśmy pozostać z nimi w kontakcie, żeby mogli o Zakopanem dowiedzieć się jak najwięcej i też zaplanować sobie ten pobyt dzięki temu na przyszłość. Apelowaliśmy także, by nie odwoływali swoich rezerwacji, tylko przekładali je na inny termin. Kampania ta poszerzała się, tych wirtualnych aktywności było coraz więcej. Powstał codziennik zakopiański z takimi poszerzonymi już informacjami o historii, o kulturze, o zabytkach Zakopanego. Wydawany był też elektronicznie miesięcznik zakopane.pl. Wirtualnie prezentowane były wystawy w zakopiańskich instytucjach. Także myślę, że tych aktywności było bardzo dużo.
Zakopiańskie hotele i restauracje wznawiają działalność. Dostępne są szlaki w Tatrzańskim Parku Narodowym. Ponownie otwarte zostały placówki kulturalne, Miejska Biblioteka Publiczna, Miejska Galeria Sztuki i Centrum Kultury Rodzimej. W programie Pod Tatrami znów będziemy mogli śledzić najważniejsze wydarzenia kulturalne i być na bieżąco z tym, co dzieje się w Zakopanem i Tatrach. Zakopane, bezpieczne i przyjazne, czeka na Państwa przyjazd.